Dr Anna Rożej-Adamowicz, wiceprezes firmy Insecr i współautorka raportu o zagrożeniach infrastruktury krytycznej na przykładzie 5G, zagrożeniach dotyczących cyberbezpieczeństwa i bezpieczeństwa informacyjnego. Jakie są główne tezy? Kto przygotował raport i jakie są jego główne tezy?
Raport został przygotowany przez analityków Polskiego Towarzystwa Bezpieczeństwa Narodowego oraz analityków naszego zespołu właśnie analitycznego. Przedmiotem tego raportu są informacje, jakie pojawiają się w infosferze dotyczące zarówno sieci 5G, jak i koronawirusa. Okazało się, że wątek 5G, jak i koronawirusa COVID-19 ze sobą wspólnie powiązany i wykorzystywany przez różnego rodzaju ruchy oraz profile w sieciach społecznościowych. Przede wszystkim doszliśmy do wniosku, że wykorzystywane są te dwa wątki do szerzenia narracji negatywnych, do tworzenia teorii spiskowych, a przede wszystkim do poszerzenia teorii chaosu, do wywołania zamieszania, a przede wszystkim do wprowadzenia ludzi w błąd, w negatywne narracje, które miały na celu niedotarcie do wiarygodnych źródeł informacji, a przede wszystkim do osłabienia także infrastruktury krytycznej. Okazało się, że wzrost tych informacji właśnie negatywnych o tym zabarwieniu spiskowym miał miejsce również wtedy, kiedy trwały dosyć zaawansowane prace legislacyjne właśnie dotyczące chociażby sieci 5G, ale także dotyczące wprowadzenia ustawy antykowidowej, mającej na celu właśnie wprowadzenie pewnego porządku w społeczeństwie oraz uregulowanie zachowań i procedur, które w ówczesnym czasie były bardzo potrzebne.
5G no to jest projekt, duży projekt infrastrukturalny, ale biznesowy. Komu zależałoby na dezinformacji, czy konkurencji firmom, czy podmiotom, które chciały też zaoferować swoją technologię 5G, czy też może komuś zupełnie innemu?
Jak się okazywało, były to ruchy niekoniecznie właśnie związane czy to ze światem nauki, czy ze światem biznesu. Były to przede wszystkim ruchy, które tworzyły się mające na celu właśnie wywołanie dezinformacji. I to było jakby głównym takim celem działania właśnie tego typu osób, tego typu podmiotów. Wywołanie chaosu, zamieszania w infosferze.
Teoria spiskowa czy jakieś zbiorowe złudzenie to nie jest nic nowego, bo występuje to od tysięcy lat i są na to dowody w zapiskach historycznych. Czy tutaj też te teorie, które tworzą się same z siebie, czy one są wykorzystywane przez kogoś świadomie, który nie wierzy w te teorie, ale wykorzystuje je właśnie do siania chaosu, niepokoju, do jakichś swoich celów politycznych bądź gospodarczych?
No, z naszych badań, jakby z naszych obserwacji wynikało to, że to były działania bardzo zorganizowane, wykonywane w sposób świadomy i właśnie sugerujące, że były wykonywane w celu właśnie jakby wprowadzenia tego zamieszania społecznego, osłabienia także ruchu działań na przykład państwowych, rządowych.
Mieliśmy już wcześniej tak naprawdę do czynienia z ruchami takimi anty-5G, które bardzo na szeroką skalę opowiadały, że sieć G jest szkodliwa dla zdrowia, że właśnie wywołuje choroby nowotworowe, duże bóle głowy i dochodziło do bardzo radykalnych tak naprawdę zachowań typu niszczenia chociażby masztów 5G, co w dużym stopniu osłabiało obiekty związane z infrastrukturą krytyczną, podmioty, operatorów infrastruktury krytycznej, a przede wszystkim osłabiało ich także działania, a przede wszystkim w dalszej konsekwencji wpływało na nasze bezpieczeństwo i poczucie tego bezpieczeństwa.
To już zapytam całkiem konkretnie, czy to na przykład dezinformacja ze strony podmiotów powiązanych bądź wprost sterowanych przez Rosję?
Jak wszyscy wiemy dookoła, nie jest chyba to żadną tajemnicą, że ta dezinformacja ze strony rosyjskiej jest bardzo duża i ma bardzo silny wpływ. Ja nie chcę tutaj jakby osądzać i mówić wprost, że to działania ze strony rosyjskiej, aczkolwiek w naszych analizach, w naszych badaniach często też mieliśmy do czynienia właśnie z kontami pochodzącymi ze strony wschodniej.
Czy też może Rosja, czy jakieś tam środowiska w Rosji podpinają się pod albo próbują manipulować rzeczywiście jakimiś środowiskami, nazwijmy je antysystemowymi, antykapitalistycznymi, bo tak siebie też często określają w Europie Zachodniej, Unii bądź w Stanach.
Myślę, że nie możemy tego wykluczyć, aczkolwiek dobrze wiemy, jakie były działania właśnie dezinformacyjne ze strony rosyjskiej, chociażby w Estonii i do czego próbowała ich dezinformacja, ruch propagandowy doprowadzić. Jak bardzo negatywnie wpływały właśnie na działania rządowe, na informatyzację procesów administracyjnych.
Wy zajmowaliście się przykładami COVID-u, COVID-19 i wcześniej 5G, a teraz już poza raportem pani jako ekspert przygląda się pewnie też sytuacji związanej z wojną na Ukrainie. Czy można łączyć te środowiska powiedzmy antyszczepionkowe czy antykowidowe, anty-5G i teraz tych, którzy uważają, że nie wiem, że nie Ukraina zaatakowała albo że Ukraina sprowokowała atak, bo takie pojawiają się w infosferze informacje. Czy jest jakiś łącznik między tymi środowiskami?
Jak się okazało, to właśnie profile, konta ci aktorzy, którzy propagowali różnego rodzaju treści dezinformacyjne w sieci dotyczące właśnie 5G, to później ci sami aktorzy, którzy propagowali sieci także antyszczepionkowe, związane właśnie z COVID-em. To te same ruchy, ci sami ludzie, ci sami aktorzy. Więc ja myślę, że nie możemy wykluczyć tego, że oni pójdą dalej albo już poszli dalej i także właśnie dostosowując się do obecnej sytuacji geopolitycznej, zmieniają po prostu wątek, natomiast utrzymują swoją narrację, utrzymują swój cel i jakby kierunek działań.
Raport jest wydrukowany, raport jest do pobrania ze strony Insecure i ze strony towarzystwa, czy tak?
Tak. Dokładnie tak. Raport możemy pobrać sobie ze strony Polskiego Towarzystwa Bezpieczeństwa Narodowego, ale także ze strony właśnie Insecre.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.